Przepraszam. Czołem Wielkiej Polsce. Na dzisiaj przygotowałam w ramach cyklu Ojców Naszych śpiew z dymem pożarów. Jest to pieśń Kornela Ujejskiego, który żył w latach tysiąc osiemset dwadzieścia trzy do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt Siedem. Był to galicyjski poeta młodego pokolenia romantyków, który uznany za ostatniego wajdelotę wielkiej poezji młodego pokolenia, poezji romantycznej, autor wielu poematów, między innymi znanego Maratona oraz powstałych pod wstrząsającym wrażeniem rzezi galicyjskiej, tak zwanej rabacji chłopskiej z tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku. Skargi Jeremiego. Dziesiąta skarga ogłoszona osobno pod tytułem Bóg był i jest z tysiąc osiemset czterdziestego szóstego we Lwowie drugiego kwietnia tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku znana jest powszechnie jako chorał. Muzykę napisał Józef Nikorowicz. osiemnastego lutego tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku na wieść o wybuchu powstania krakowskiego władze austriackie na czele ze starostą tarnowskim Józefem Brejni zrealizowały dawno przygotowane przez swoich agentów plany kontrakcji ze strony chłopskiej wymierzonej przeciw powstańcom. Akcja chłopów dnia dziewiętnastego lutego, pokierowana wyraźnie z Tarnowa, celowo i z planem, zlikwidowa-, zlikwidowała krwawo siły powstańcze i ogniska ruchu. Nazajutrz nastąpiła w całym obwodzie również kierowana i systematyczna akcja chłopska zwrócona przeciw szlachcie, duchowieństwu i ludziom związanym z dworem i plebanią. Na czoło wysunął się sprzymierzeniec Breinia, chłop ze Smarzowej, Jakub Szela, który żył w latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt siedem do tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć, pozostający już od lat w konflikcie z miejscowymi właścicielami ziemskimi, rodziną Boguszów. Doszło do dantejskich scen przy napadach na dwory, padły setki ofiar, nieprawdopodobnie torturowanych i wymyślnie mordowanych. Liczbę ofiar rzezi liczono na blisko dwa tysiące osób. Było ich z pewnością, z pewnością znacznie ponad tysiąc. Ilu zabitych i poranionych wydano Austriakom, którzy chłopom wypłacali wynagrodzenie, obliczyć trudno. Programowi, progra, pogromowi uległo czterysta siedemdziesiąt dworów. Podobnie powstanie chochołowskie, wywołane przez księdza Leopolda Kmietowicza i organistę Jana Kantego Andrusikiewicza, stłumione zostało przez sąsiadów Chochołowian z Czarnego Dunajca, wspartych przez austriacki oddziałek straży finansowej i żołnierzy urlopników. Największe zgrupowanie powstańcze pułkownika Adama Suchorzewskiego poniosło dwudziestego szóstego lutego całkowitą porażkę pod, nie wiem gdzie tu, pod Gdowem, od wojsk austriackich dowodzonych przez pułkownika Ludwika Benedeka, a wspartych przez tysiączne, tysięczne bandy chłopskie, które dokonały pogromu pokonanych. Przywódcami tego chłopskiego pospolitego ruszenia był jawnie funkcjonariusze rząd, byli jawnie funkcjonariusze rządowi, ogłaszający premię od powstańca żywego i zdrowego. Rabacje tłumiły następnie władze austriackie, zmuszając chłopów do powrotu do pańszczyzny. Szela po łagodnym internowaniu w Tarnowie obdarzony został folwarczkiem na Bukowinie. Gminy, które w rzezi wzięły udział, otrzymały w nagrodę sporo medal za wierność, sporo medali za wierność cesarzowi. Przeczytałam notatkę z książki Byłeś, Byleś Polsko wolną, wolną była. Jest to zbiór pieśni, piosenek polskich z melodiami, z melodiami śpiewanych od czasów najdawniejszych po lata ostatnie do użytku domowego, podanych komentarzami historycznymi opatrzonych przez Czerwińskiego i Zatorskiego. W siedemdziesiątą rocznicę odrodzenia niepodległego państwa polskiego, Kraków tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem. Taką książkę nabyłam, jak byłam w sanatorium w Busku Zdroju i kserowałam kilka razy, żeby upowszechniać takie, tak dobrze opracowane pieśni z takimi dobrymi komentarzami. Dziękuję serdecznie za uwagę. Czołem Wielkiej Narodowej Polsce.